Witajcie. Z racji tego, że mam miernik, miernik rezystancji, to mierzę dzisiaj u siebie w domu rezystancję. No, jest identycznie zrobiona przy mojej fotowoltaice instalacja uziemiająca, bo te dwie instalacje domowa i, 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 i ta garażowa są również połączone ze sobą, więc tam wynik powinien być identyczny. Fakt faktem jest dzisiaj mokro, także wyniki wychodzą troszeczkę lepiej. Znaczy może nie troszeczkę, ale wychodzą sporo lepiej. No dobra, ale zobaczmy. Zobaczmy, co dało, co dał uziom otokowy. Dobra. Metoda trzypolowa. Elektrody są powbijane już. Mniej więcej są równo ze sobą, tak jak instrukcja mówi. No dobra, i mierzymy. Może light włączę, nie wiem, czy to coś to da, nic nie da. Dobrze. Przepraszam, może trochę wiatr leci. Być głośno. jeden pięćdziesiąt dwa. Także myślę, że wynik jest zacny. Spróbujemy jeszcze raz zmierzyć, zobaczymy, czy coś to zmieni. jeden pięćdziesiąt pięć. Tutaj dookoła domu i garażu została otoka zrobiona z bednarki na osiemdziesięciu centymetrach plus minus oczywiście. I zostało tu wkopane około dwustu metrów bednarki. Także myślę, że stąd ten wynik. Także myślę, że moja, moje zabezpieczenia fotowoltaiki również są wystarczające, jeśli chodzi o uziom i, i odgrom. Dobrze, także to chyba wszystko. Także dzięki za uwagę. Pozdrawiam. A jeszcze może jedna rzecz. Jeśli ktoś będzie Wam wykonywał fotowoltaikę, w sensie instalację, pamiętajcie, żeby pomiar rezystancji uziemienia został wykonany, bo jest to bardzo, bardzo ważna rzecz. Także dzięki, pozdrawiam.